Jestem Kuba i zabieram cię na rozkminkowy spacer. Patrz, jaką koszulkę dzisiaj sobie ogarnąłem na dobry dzień. Sleepy Boy. Dzisiaj miałem całkiem mocną tyrkę w pracy, a pracuję w kawiarni, takiej wiecie, sieciowej, w której przewija się bardzo, bardzo dużo ludzi. Doszedłem do wniosku, że to jest dla mnie bardzo fajne. Czuję się jak taki kopciuszek, który właśnie tutaj sobie zasuwa, tutaj gdzieś kosz na śmieci wyrzuci, tutaj gdzieś zamiecie. I mam coś takiego, że w ogóle się nie wstydzę tego, zupełnie nie. Uważam, że to jest zajebiste. Pracuję sobie na utrzymanie, gryzę żwirek. Jestem dumny z tego i to jest tak fajne miejsce, żeby być skromnym, żeby robić swoje. W życiu bardzo często tak jest, że jak jest spoko, jak jest wygodnie, w sumie tak okej, człowiek nie weźmie się za siebie i nie zmieni tego. Jesteśmy w lepszej sytuacji, jeśli jest beznadziejnie, niż jak jest okej, bo mamy siłę i energię, musimy to zrobić, mamy chęć, żeby coś zmienić, ale dopiero właśnie jak już jest yy, nieznośnie. I tu mi się też kojarzy taka powieść, wiecie, o, o alchemii. Zmieniasz cokolwiek w złoto. Trudne sytuacje generują bardzo dużo energii. Ta energia jest naszym paliwem do działania i do zmian. A takie okej sytuacje właśnie tej energii nie generują. Jeśli jesteś teraz w takiej dupowej sytuacji, właśnie uważam, że warto o tym pomyśleć. To może być jakaś informacja dla ciebie, żeby wstać i coś podziałać ze swoim życiem. Łatwo jest połączyć kropki wstecz, ale zazwyczaj patrzymy na to, jak się czujemy teraz. Nie widzimy tego, że to jest po coś w naszym życiu. A wydaje mi się, że po czasie, nie mówię, że to się wydarzy samo, bo trzeba mieć bardzo dużo właśnie siły, odwagi i takiej zawziętości, żeby jakąś ciężką sytuację zmienić w swoim życiu. Wydaje mi się, że właśnie można skorzystać z tego i zbudować na tym swoją tożsamość i swoją dumę. To może być ten kamień milowy do tego, żeby zbudować na nowo. Jeśli jesteś w trudnej sytuacji, po pierwsze jest mi bardzo przykro, ale daję ci dużo wsparcia, dużo energii. Pomyśl o tym, czy możesz jakoś wykorzystać tą energię mimo wszystko, ciemną, bo ciemną, ale tą energię, która się kumuluje, żeby przekuć to w jakąś piękną historię i patrzeć z dumą na swoją drogę. Zrób co w twojej mocy, żeby przekuć to w coś dobrego. Bądź dumny z tego, co robisz, bądź dumny ze swojej historii. Trzymaj głowę wysoko, trzymamy głowę wysoko. Klasycznie wbijajcie piony w komentarzach. To tyle na dziś.